Cześć! Witam na moim kanale YouTube. Ja nazywam się Dawid Olszewski, a to jest drugi już odcinek z serii Podstawy treningu hipertroficznego. Jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinku dotyczącego trzech fundamentów treningu siłowego, zachęcam do zapoznania się z materiałem. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie troszeczkę o podstawowej terminologii, jaką możecie spotkać w treningu siłowym. Cała seria podstaw treningu hipertroficznego będzie bazowała na podstawowej terminologii, więc zapoznanie się z tą terminologią będzie podstawą do tego, żeby zrozumieć tą serię. Bez przedłużania zapraszam do oglądania. Hipertrofia to nic innego jak wzrost czystej tkanki mięśniowej. Jeżeli podczas całej serii będziemy rozmawiać o hipertrofii, będziemy mówić o niczym innym jak przyroście czystej tkanki mięśniowej. Serie wstępne, czyli serie rozgrzewkowe. To coś, co poprzedza nasz trening siłowy w celu przygotowania układu nerwowego i układu kostno-stawowego do pracy na obciążeniach. Takie serie wykonuje się bezpośrednio przed naszymi seriami głównymi, o czym powiem zaraz. Seria robocza lub inaczej seria główna to docelowa seria naszego treningu siłowego. Jeżeli w planie mamy napisane na przykład e, trzy serie po x powtórzeń, to właśnie jest nasza seria robocza. Faza koncentryczna to nic innego jak zbliżanie się do siebie przyczepów mięśniowych. Jeżeli weźmiemy za przykład uginanie sztangi na biceps, to unoszenie sztangi w górę będzie powodować zbliżanie się do siebie przyczepów mięśnia dwugłowego ramienia, czyli inaczej mówiąc skracanie się tego mięśnia. Faza ekscentryczna jest niczym innym jak przeciwieństwem fazy koncentrycznej. Jeżeli weźmiemy dla przykładu znów uginanie na biceps, jeżeli mamy spięty mięsień, faza ekscentryczna będzie oddaleniem przyczepów od siebie, czyli rozluźnieniem kontrolowanym mięśnia pod obciążeniem. Tempo pracy. Na tempo pracy składa się zarówno faza koncentryczna, jak i ekscentryczna. Jak już mówiłem w moich poprzednich filmikach, faza koncentryczna powinna być zdecydowanie dynamiczna, natomiast faza ekscentryczna powinna być przynajmniej dwa razy dłuższa niż faza koncentryczna. To, co jest niezwykle istotne, to to, że tempo pracy powinno być stałe dla wszystkich ćwiczeń siłowych w naszym planie treningowym, o czym mówiłem już w moim poprzednim filmie na temat podstaw treningu siłowego. Objętość treningowa to nic innego jak ilość wykonanej przez nas pracy, liczonej w tonażu, czyli przerzuconych przez nas kilogramach na danej sesji treningowej lub na całym tygodniu treningowym, lub w ilości wykonanych serii roboczych.
Pamiętajmy o tym, że objętość treningowa jest jednym z głównych czynników warunkujących hipertrofię mięśniową. Niemniej jednak pamiętajmy, że wpływ na optymalny wzrost tkanki mięśniowej ma nie tylko objętość wykonana na jednej sesji treningowej, ale na całym tygodniu treningowym. A także powinniśmy liczyć przede wszystkim objętość w danej perspektywie założonego przez nas czasu. Częstotliwość treningowa to nic innego jak ilość wykonanych sesji treningowych w ciągu danego okresu, na przykład tygodnia. Pamiętajmy, że bardzo fajną opcją jest trenowanie jak najczęściej, czyli tak naprawdę nasza częstotliwość treningowa powinna być dedykowana naszą regeneracją. Powinniśmy trenować jak najczęściej jesteśmy w stanie, optymalnie się przy tym regenerując. Intensywność treningowa to wbrew temu, co może się wydawać, nie stosunek tego, jak bardzo pocimy się na treningu, ale stosunek ciężaru, jakiego używamy. To znaczy, im wyższa jest intensywność treningowa, tym wyższych ciężarów w stosunku do naszego maksymalnego obciążenia używamy. Tak naprawdę intensywność treningowa jest jednym z najwyżej numerowanych faktorów, które będą decydować o tym, jak szybko rozwijamy się na siłowni. Jak wiecie, siła mięśniowa jest bezpośrednio skorelowana z hipertrofią mięśniową, dlatego intensywność treningowa jest niezwykle, niezwykle ważnym elementem, jeżeli chodzi o rozwój na siłowni. M R V, M E V, M A V i M V to takie zwroty wymyślone bodajże przez doktora Mike'a Israetela. Są to rzeczy związane z taką bezpośrednią personalizacją naszego planu treningowego. M R V to nic innego jak maksymalna objętość, z której jesteśmy się w stanie regenerować. Fajnie by było znaleźć sobie taką objętość, która daje nam możliwość wykorzystania jak największej objętości treningowej przy jednoczesnych jakby takich optymalnych warunkach do tego, żeby się przy tym regenerować. M E V to nic innego jak minimalna objętość potrzebna do tego, żeby osiągać postępy, czyli tak naprawdę coś, co nie powinno nas interesować. M A V to objętość dająca nasze maksymalne efekty i M A V to jest coś, co powinniśmy oczywiście szukać, tak samo jak M R V. No i M V, czyli tak zwana objętość wystarczająca do podtrzymania wypracowanych przez nas efektów. M V będzie czymś, co będzie fajną opcją dla kogoś, kto na przykład ma jakąś dominującą partię mięśniową. Przypuśćmy, że ktoś ma świetne nogi, ale kiepską klatkę piersiową i chce mocno skupić się w danym cyklu treningowym właśnie na tej klatce piersiowej. Jak wiecie, jeżeli poprawiamy wszystko, to nie poprawiamy niczego, więc należy jakby tutaj ustawić i speriodyzować plan w taki sposób, żeby maksymalnie nastawić pracę na klatkę piersiową. Natomiast jeżeli nastawiamy na coś pracę maksymalnie, z czegoś musimy niestety objąć, bo nasz organizm ma ograniczony limit tego, jak mocno może się regenerować. Dlatego wtedy wchodzimy właśnie w zakres ten M V, czyli takiej minimalnej objętości wystarczającej do tego, aby podtrzymać tą tkankę mięśniową w okolicach nóg, a szukamy tego M R V, czyli maksymalnej takiej objętości, którą możemy używać i z której możemy się regenerować do naszej klatki piersiowej. I w ten sposób jesteśmy w stanie właśnie poprawić em, taką kiepską partię mięśniową, nie narażając na spadki naszej dominującej partii mięśniowej. jeden R M, czyli inaczej mówiąc jedno powtórzenie maksymalne. Jest to po prostu nasza liczba obciążenia, którą jesteśmy w stanie wykonać jedno perfekcyjnie techniczne powtórzenie danego ćwiczenia. Od jednego R M, czyli od jednego powtórzenia maksymalnego, obliczana jest często procentowa zależność e, użytego ciężaru w danych ćwiczeniach dla poszczególnych planów treningowych. No i wreszcie dochodzimy do tak naprawdę najważniejszych kwestii. Możemy założyć, że mamy tak naprawdę dwa podstawowe mechanizmy warunkujące wzrost tkanki mięśniowej. Są nim e, napięcie mechaniczne oraz stres metaboliczny. Napięcie mechaniczne to nic innego jak taki mechanizm wzrostu tkanki mięśniowej polegający na wytwarzaniu maksymalnych przeciążeń tkanki mięśniowej. E, czyli będzie to rzecz, e, która będzie bazowała na bardzo wysokiej intensywności treningowej. Im wyższych e, ciężarów używamy, tym większy jest udział właśnie tego mechanizmu związanego z napięciem mechanicznym. Natomiast jeżeli chodzi o stres metaboliczny, to nic innego jak właśnie jeden z takich mechanizmów wzrostu tkanki polegający na akumulacji metabolitów w tkance mięśniowej. E, czyli nic innego jak takie treningi mocno pompujące. Ważne jest to, że tak naprawdę i stres metaboliczny, e, i napięcie mechaniczne są potrzebne do tego, żeby wyciągać nasze sto procent z danego planu treningowego. Według mnie główną częścią naszego planu, e, powinno być właśnie zdominowane, e, wszystkie, wszystkie ćwiczenia, które są związane na napięciu mechanicznym, czyli plan zawsze powinniśmy rozpoczynać od ciężkich, wielostawowych, złożonych ćwiczeń, polegających na zwiększaniu naszej siły mięśniowej i obciążaniu progresywnym naszego mięśnia. Natomiast na koniec treningu wrzucamy sobie właśnie rzeczy typu ćwiczenia izolacyjne, wyprosty, lekkie uginania, rzeczy, które będą generalnie budowały właśnie ten stres metaboliczny w naszych mięśniach. Dzięki temu mamy pewność, że wykorzystujemy sto procent jakby możliwości mechanizmów wzrostu tkanki mięśniowej. No i na koniec coś, co tak naprawdę było już poruszane w pierwszej części podstaw treningu, czyli periodyzacja. Periodyzacja jest to nic innego jak taka metoda progresji treningowej zakładająca jakby zwiększanie obciążenia mięśniowego w danej perspektywie czasu. I mówiąc o danej perspektywie czasu, mam na myśli nie tylko tydzień, miesiąc, ale także na przykład rok. Bardzo ważną kwestią jest to, że istnieje wiele metod periodyzacji, natomiast nas powinna interesować tak zwana periodyzacja liniowa, czyli po prostu staramy się uzyskać tego typu wzrost objętości treningowej na przestrzeni czasu. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomógł Wam troszeczkę usystematyzować wiedzę, którą do tej pory udało Wam się uzyskać lub dowiedzieć się może czegoś zupełnie nowego. Pamiętajcie, że dzisiejszy odcinek jest tak naprawdę wprowadzeniem do dalszej części naszego cyklu podstawy treningu, bo chciałbym tutaj poruszać w tym cyklu też troszeczkę zagadnienia związane bezpośrednio z badaniami naukowymi i z tym, jak widzi to nauka w takim zestawieniu z praktyką. Bo jak wiecie, że często jest tak, że, ta, że te badania naukowe nie do końca są wykonywane w sposób optymalny i nie do końca ma to bezpośrednie przełożenie na to, jak to wygląda w życiu codziennym. Jeżeli seria się Wam spodobała, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania. No i oczywiście, jeżeli wiecie, że ktoś mógłby uzyskać jakąś pomoc z tego filmiku, rozsyłajcie dalej. Dzięki jeszcze raz wielkie, trzymajcie się, cześć!